Ty, która płaczesz każdej nocy. Ty, która nosisz ból tak głęboki, że słowa nie istnieją. Ty, która straciłaś kogoś w sposób, o którym Kościół woli milczeć. Czekaj, Kościół milczy. Nie z okrucieństwa, ale dlatego, że prawda jest niebezpieczna. Bo odpowiedź na pytanie, czy ktoś, kto odebrał sobie życie, idzie do piekła, nie jest taka, jak ci powiedzieli. Święta Faustyna zobaczyła coś, co zmienia wszystko. Widziała moment, którego ty się boisz, ostatnią sekundę. I to, co ujrzała, nigdy nie zostało opowiedziane w kazaniach. Zostało zapisane w jej dzienniczku, w stronach, które biskupi czytali z drżeniem. Dzisiaj powiem ci prawdę, której potrzebujesz, bo może właśnie dla ciebie Bóg chce, żebyś to usłyszała teraz. Może dlatego, kogo straciłaś. Był rok 1936, zimny październik. W małej celi klasztornej w Krakowie na ulicy Wróblewskiego siostra Faustyna klęczała przed krucyfiksem. Jej ciało było już wychudzone, gruźlica pożerała jej płuca. Wiedziała, że umiera, ale tej nocy nie myślała o sobie. Modliła się za agonizujących, za tych, którzy właśnie teraz w szpitalach, domach, ciemnych zaułkach przeżywają swoje ostatnie chwile. I wtedy zobaczyła. Wizja przyszła nagle. Widziała duszę w agonii, widziała ciało konające. Z zewnątrz wyglądało na stracone. Żadnego znaku pokuty, żadnego słowa, żaden gest. Rodzina stała obok płacząc. Już myśleli, jest za późno, ale Faustyna widziała więcej. Widziała, że w ostatniej mikrosekundzie życia, w tym momencie, którego nikt z zewnątrz nie dostrzegł, Bóg wystrzelił promień mocy. Niełagodne światło, nie subtelny szept, promień jak błyskawica. I dusza, która wydawała się stracona, nagle w ułamku sekundy odwróciła się. Z taką siłą miłości, że błyskawicznie otrzymała przebaczenie winy i kary. Zewnętrznie nic się nie zmieniło, ale wewnętrznie stało się cudem. Faustyna zapisała później w swoim dzienniczku: Miłosierdzie Boże dosięga niekiedy grzesznika w ostatniej chwili w sposób dziwny i tajemny. Na zewnątrz zdaje nam się, że wszystko przepadło, ale tak nie jest. Dusza oświecona błyskiem łaski mocnej zwraca się do Boga w ostatniej chwili z taką siłą miłości, że otrzymuje w jednej chwili od Boga odpuszczenie winy i kary. Dzienniczek 698. Czekaj, to nie koniec, bo Faustyna zobaczyła też coś przerażającego. Zobaczyła inne dusze, te, które w tym samym momencie łaski odwróciły się celowo. Bóg wyciągał rękę, a one świadomie poszły w ciemność. Jakież to jest przerażające, napisała. Są również dusze, które dobrowolnie i świadomie odrzucają tę łaskę i ją wzgardzą. Więc odpowiedź brzmi: zależy od ostatniej sekundy. Ale czemu Kościół o tym milczy? Bo ludzie źle rozumieją. Myślą, to oznacza, że mogę grzeszyć bez konsekwencji. Nie. Katechizm Kościoła Katolickiego numer 2283 mówi jasno. Samobójstwo jest grzechem ciężkim przeciwko piątemu przykazaniu. Jest to odrzucenie daru życia od Boga, akt rozpaczy, który zamyka drzwi nadziei. Ale katechizm dodaje też numer 2283. Nie należy popadać w rozpacz co do zbawienia osób, które targnęły się na swoje życie. Bóg może im dać sposobność zbawiennej pokuty. Kościół modli się za ludzi, którzy targnęli się na swoje życie. To jest klucz. Święta Faustyna ujrzała tę prawdę w sposób mistyczny. Bóg w ostatnim mgnieniu, niewidzialnym dla nas, daje duszy wewnętrzne światło. Moment, którego my nie widzimy, który nie zostawia śladów na zewnątrz. W tym momencie dusza może wrócić do Boga, jeśli tylko chce. Większość ludzi nie wie o tym. Myślą, że skoro ktoś zmarł w grzechu, to już koniec. Ale Bóg działa poza czasem. Wyobraź sobie ojca, który stoi przy oknie. Jego syn uciekł z domu lata temu. Teraz błąka się po ulicach. Głodny, brudny, zrozpaczony. Ojciec wie, gdzie jest. Patrzy, czeka. I gdy syn jest już metr od przepaści, sekundę przed upadkiem, ojciec wybiega z domu. Nie krzyczy, nie sądzi. Wyciąga rękę. Syn może ją złapać, albo nie. To jest miłosierdzie Boże. Teraz słuchaj uważnie. To jest złoto tego filmu. Jeśli straciłaś kogoś w tragicznych okolicznościach, nawet jeśli odszedł przez samobójstwo, ty możesz jeszcze coś zrobić. Jezus powiedział do świętej Faustyny, kiedy będzie odmawiany ten różaniec przy konających, stanie między Ojcem a duszą konającą nie jako sędzia sprawiedliwy, ale jako Zbawiciel miłosierny. Dzienniczek 1541. Czytaj to jeszcze raz powoli. Jezus staje między Ojcem a duszą jako Zbawiciel, nie sędzia. To znaczy, że nawet teraz, gdy myślisz, że jest za późno, modlitwa może dotrzeć. Oto co masz zrobić. Koronka do miłosierdzia Bożego. Po pierwsze, weź różaniec. Po drugie, odmów na początku. Ojcze nasz, zdrowaś Maryjo, wierzę w Boga. Po trzecie, na większych paciorach, Ojcze nasz, mów, Ojcze Przedwieczny, ofiarowuję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, za grzechy nasze i całego świata. Na mniejszych, zdrowaś Maryjo, mów. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i dla całego świata.
Na końcu 3 razy. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Po czwarte, módl się tę koronkę przez 9 dni z intencją duszy, o którą prosisz. 3 znaki potwierdzenia. Jezus daje znaki tym, którzy modlą się z ufnością. Znak 1. Pokój wewnętrzny. Poczujesz głęboki spokój w sercu, którego nie da się wytłumaczyć. Nie euforia, ale cisza. Przykład. Teresa z 1000 Warszawy straciła brata przez samobójstwo. Przez 3 lata płakała co noc. Po 9 dniach koronki obudziła się spokojem, jakiego nie znała od lat. Po prostu wiedziała, on jest bezpieczny. Znak 2. Sen lub myśl. Możesz zobaczyć we śnie tę osobę uśmiechniętą, w świetle, albo nagle pomyślisz o niej w sposób, który przynosi ulgę, nie ból. Przykład. Marta z Krakowa zobaczyła we śnie matkę, która powiedziała tylko: jestem w domu. Obudziła się z pewnością. Znak 3. Niemożliwa zbieżność. Piosenka w radiu, która była ulubioną tej osoby. Książka, która spadnie z półki w znaczącym momencie. Ktoś, kto powie ci coś dokładnie wtedy, gdy potrzebujesz. Jeśli nie poczujesz niczego natychmiast, to nie znaczy, że Bóg nie usłyszał. Czasem odpowiedź przychodzi po miesiącach. Czasem dopiero w wieczności zobaczysz, co twoja modlitwa uczyniła. Ale Jezus obiecał, kto by się modlił tym różańcem, ten dostanie wielkie miłosierdzie w godzinę śmierci. Dzienniczek 687. Zamknij oczy. Połóż rękę na sercu. Powtórz ze mną. Jezu, wiem, że Twoje miłosierdzie jest większe niż mój ból. Wiem, że widziałeś ostatnią sekundę życia imię. Wierzę, że Ty byłeś tam, gdy ja nie mogłam być. Wierzę, że wyciągnąłeś rękę. I wierzę, że jeśli imię mógł, złapał ją. Jezu, ufam Tobie. Nie boję się już, bo Ty jesteś miłosierny i nic nie jest dla Ciebie niemożliwe. Amen. Teraz, zanim zamkniesz ten film, zrób coś. Napisz w komentarzach: Jezu, ufam Tobie. Nie dla mnie, nie dla algorytmu, dla siebie, dla duszy, o którą się modlisz. To jest akt wiary, nawet jeśli wątpisz, napisz to, bo Jezus powiedział, im bardziej dusza zaufa, tym więcej otrzyma. Dzienniczek 1558. Będę się modlić za Ciebie i za Twoją intencję. Idź w pokoju. Boże miłosierdzie niech Cię zawsze prowadzi. Zawsze.